Mimo tego, że o AIDS wiemy już wiele od czterdziestu lat, to jest to nadal choroba, która pokryta jest wieloma mitami. Także będę starała się rozwiać te mity, powiedzieć o tym przede wszystkim, w jaki sposób zapobiegać chorobie, również o tym, co się zmieniło, jeśli chodzi o leczenie zakażenia H I V i choroby AIDS, bo na przestrzeni ostatnich czterdziestu lat zmieniło się bardzo dużo. Główna droga to jest droga poprzez kontakty seksualne i tą drogą na świecie jest zakażonych najwięcej osób. Druga droga to droga przez krew i tutaj na początku epidemii dotknięte właśnie, czy osoby zakażone tą drogą to były osoby stosujące środki odurzające. I trzecia droga, droga wertykalna z matki zakażonej wirusem na dziecko w trakcie ciąży, porodu czy też karmienia piersią. Mamy opisane na świecie właściwie tak dobrze udokumentowane trzy przypadki osób, które się wyleczyły, ale są to osoby, które oprócz tego, że zażywały leki przeciwwirusowe, również miały wykonany przeszczep komórek macierzystych z powodu innej niż zakażenie H I V AIDS choroba. A pozostałe osoby zakażone H I V na razie u nich nie możemy mówić o wyleczeniu. Ale badania trwają, więc mam nadzieję, że za dziesięć lat, jeśli się na przykład spotkamy, będę miała bardziej optymistyczne informacje. Leki antyretrowirusowe znacznie wydłużyły czas życia naszych pacjentów. Nie jest może on jeszcze stuprocentowo taki jak w populacji ogólnej, ale będę również pokazywać dzisiaj takie dane dotyczące, jak długi jest ten czas przeżycia. Mówimy o tym teraz, że zakażenie wirusem H I V u osób leczonych przebiega podobnie jak cukrzyca u osób dotkniętych tą chorobą. Szybkie rozpoznanie zakażenia i niedoprowadzenie do tego, żeby rozwinęło się AIDS, pozwala na łatwiejsze leczenie i prowadzenie takiego pacjenta. Mamy wiele miejsc, gdzie możemy zrobić sobie test. Są punkty anonimowego testowania, jeśli ktoś chce wykonać takie badanie anonimowo. I te, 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 te punkty rozsiane są po całej Polsce. Tutaj na Śląsku taki punkt znajduje się w Chorzowie przy szpitalu specjalistycznym, w którym pracuję. Jak również praktycznie każde laboratorium y, duże może wykonać taki test.
Dzisiaj postaram się przybliżyć działalność Państwowej Inspekcji Sanitarnej w zakresie właśnie profilaktyki, edukacji, w zakresie zapobiegania zakażeniom H I V i zachorowaniu na AIDS. Profilaktyka, edukacja zdrowotna w zakresie H I V AIDS oczywiście należy do kompetencji Inspekcji Sanitarnej. O tyle, o ile jest ona rozdzielana jakby w dwóch aspektach, pod względem statystycznym, jak również właśnie tej edukacji, profilaktyki skierowanej zarówno do ogółu społeczeństwa, jak również do dzieci i młodzieży. I tą działką właśnie profilaktyczną zajmujemy się dość tak w rozszerzonej strefie. Prowadzimy współpracę z właśnie z placówkami oświatowo-wychowawczymi, z instytucjami zewnętrznymi zajmującymi się profilaktyką w tym zakresie. I staramy się na przebiegu całego roku działać, promować, edukować, uczyć, jak żyć i jak żyć obok tych problemów. Edukacja w tym zakresie jest niezmiernie ważna, ponieważ problem jest nieustająco na czasie.
Konferencja jest bardzo ciekawa. Temat H I V, AIDS odszedł w ostatnich latach trochę na plan drugi. Zajmowaliśmy się kowidem, a widać, że temat jest jak najbardziej aktualny. Jestem bardzo wdzięczny pani prelegentce za to, że rzeczowo przedstawiła właściwie całą historię od momentu pojawienia się tego wirusa, wirusa po dzień dzisiejszy, ale także, co bardzo cieszy i co będziemy mogli przekazać naszym uczniom, że pojawiają się skuteczne lekarstwa, że można tę chorob-, nad tą chorobą zapanować, można znacznie wydłużyć, wydłużyć życie chorym na tę chorobę, także bardzo cenna i, i, i dająca dużo do myślenia konferencja.